Dzień dobry, Marta Macke. Witam w kolejnym odcinku mojego programu Reklamiara, w którym rozmawiam z liderami polskiego rynku marketingu, komunikacji marketingowej. A dzisiaj mam przyjemność gościć Basię Sołtysińską i od razu powiem, że dzisiejszy odcinek nie będzie tylko o liderach polskiego rynku <laughs> i za chwilę o tym powiemy. Dzień dobry, Basiu.
Cześć Marta, dziękuję za zaproszenie.
Basiu, ty jesteś założycielką i prezeską firmy indaHash.
Tak.
Firma działa już na wielu, wielu rynkach i na sam początek powiedz, czym wy się zajmujecie.
W najprostszym ujęciu my łączymy influencerów z markami i robimy to na dwa sposoby, bo z jednej strony my realizujemy kampanię po prostu dla klientów z udziałem influencerów różnej wielkości. Od największych po naprawdę małych influencerów. A z drugiej strony zdecydowaliśmy, że jakiś czas temu, że 6 lat pracowaliśmy nad softwarem, żeby robić to jak najlepiej na różnych poziomach i że damy też po prostu technologię klientom, żeby oni sami mogli robić również influencer marketing in-house. Też dlatego, że rynek się trochę zmienił i coraz więcej klientów chce to robić samodzielnie, a nie zlecać tego agencjom czy takim firmom jak nasze, bo uważa, że to jest na tyle strategiczny kanał komunikacji, że chce mieć nad tym pełną kontrolę, czuje, że jest już gotowym do tego, więc działamy na tych dwóch poziomach.
Ponieważ oglądają nas w dużej mierze oczywiście ludzie związani z marketingiem i z komunikacją marketingową, ale również tacy, którzy po prostu są ciekawi tego, co się w dzisiejszym świecie komunikacji dzieje, to powiedz proszę, co to w ogóle jest ten influencer marketing i kim są influencerzy?
To jest bardzo dobre pytanie, bo myślę, że o influencerach się dużo mówi i tak często się uogólnia, że o, ci puści influencerzy, o, influencer, co to za zawód, czemu dzieci chcą być influencerami. Ja osobiście uważam, że influencerem jest każda osoba, która jest wpływowa w internecie, z naciskiem na wpływowa, bo to może być zarówno ktoś, kto ma raptem 10 tysięcy followersów czy 5 tysięcy followersów, a jest na przykład wybitnym dermatologiem, albo nawet wężej pisze o konkretnie na przykład atopowym zapaleniu skóry i dzieli się, jak sobie radzić z tego typu problemem. Jak i ktoś, kto jest bardzo duży i na przykład podróżuje, pokazuje swoje podróże, pokazuje, jak podróżuje, jak to robić tanio, sprytnie, fajnie. Więc ja bym się skupiła na aspekcie wpływowości jako na kluczowym czynniku. Dlatego, że czasami ktoś właśnie o influencerach też mówi z taką rezerwą, że o, ktoś tam dokupił followersów i sztucznie wygląda, to co pokazuje też się w ogóle kupy nie trzyma. Trzeba sobie zadać pytanie wewnętrznie, już mówiąc tak bardzo narzędziowo o komunikacji marketingowej, czy to jest influencer? Bo czy taka osoba, która na przykład dokupuje followersów, jest sztuczna, na każdym poziomie, nie daje nic wartościowego od siebie, czy ona jest wpływowa?
Moim zdaniem niekoniecznie. I polemizowałabym, czy to jest influencer. Oczywiście są pewne ogólnie przyjęte parametry, które my staramy się użyć, żeby powiedzieć sobie cyframi, że to jest influencer, a to może jeszcze nie. I do tego się zalicza właśnie taki wskaźnik wiarygodności, czyli to, ile kto ma realnych followersów, czy aktywnych kont, które go śledzą, ile dana osoba ma faktycznie followersów, jaki ma współczynnik zaangażowania do swojej wielkości, czy on jest odpowiednio wysoki, czy nie. No i można po tych parametrach próbować to określić. Można też to oczywiście robić bez narzędzi, tak bardziej po prostu analizując cyfry, które są powszechnie dostępne i content. Natomiast uważam, że nie każdy, o kim się mówi influencer, jest nim faktycznie.
No właśnie, ostatnio było dużo szumu wokół influencerów i w ogóle marketingu influencerskiego, czy influence marketingu. No właśnie pytanie, jak to w ogóle po polsku, ta mowa <laughs> biznesowa, w której te angielskie słowa <laughs> królują, zarówno na poziomie prawnym, jak i w ogóle takiej jakości właśnie. Czy zasadnym jest pytanie, czy ciągle wierzysz w ten model właśnie w influencer marketing?
Absolutnie jest to zasadne pytanie, bo myślę, że wiele osób zadaje sobie pytanie, dlatego że tak duża grupa osób została włożona do jednego worka. I to są zarówno matki, które opisują, jak zająć się dzieckiem w pierwszych dniach życia. To są osoby, które na przykład specjalizują się, nie wiem, w kuchni wegańskiej, dzielą się przepisami, jak i ktoś, kto właśnie dokupuje fake followersów, wygląda sztucznie i niewiele pewnie wartościowego faktycznie dla innych kontentów wrzuca. I to jest największe wyzwanie, myślę, sparametryzowanie, kto jest influencerem, kto nie. Natomiast ja osobiście wierzę w to, że cały świat digitalowy jeden do jednego odzwierciedla świat rzeczywisty, bo na koniec dnia jesteśmy ludźmi, niezależnie od tego, czy jesteśmy ludźmi w internecie, czy ludźmi, tak jak my sobie tutaj siedzimy offline, powiedzmy sobie. Działamy dokładnie na tych samych mechanizmach. I czego zawsze najbardziej szukaliśmy i słuchaliśmy? Porad, rekomendacji od innych osób. Zawsze. I zawsze to było dla nas faktycznie wiarygodne. I nagle się okazało, tak gdzieś, że w latach 90. ci eksperci, którzy nam radzili, no to byli lekarze z reklam i tak dalej. I że niekoniecznie ludzie już mieli do nich zaufanie i ludzie przestali mieć zaufanie do wielu ekspertów, którzy pojawiali się w mediach tradycyjnych. Oczywiście można dyskutować, czy słusznie, czy nie, natomiast pojawił się taki brak zaufania do pewnych autorytetów. Z kolei dzięki mediom społecznościowym osoby, które ludzie mogli zacząć zdobywać albo tracić zaufanie również poprzez swoje kanały i To nie jest żaden trend czy moda. To jest po prostu jeden do jednego odzwierciedlenie tego, czego szukamy w swoim życiu w internecie. Więc gdybym ja zupełnie się odcięła od tego, co my robimy, tak szczerze, i nie wiem, postawiła jutro swoją markę beauty, to naprawdę najbardziej strategicznie potraktowałabym współpracę z influencerami. Oczywiście są jeszcze inne super wartościowe formy reklamy i komunikacji i marketingu. Natomiast myślę, że w wielu branżach, w szczególności w B2C, ale nie tylko, influencerzy stają się coraz ważniejszą częścią mediaplanu i coraz bardziej strategicznie się o nich myśli. Dlaczego? No bo po latach widzimy, że to jednak działa.
Ja myślę, że pierwszą influencerką to może była Goździkowa.
<laughs> Mogła być, tak, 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 ale na przykład
<laughs> Nikt jej nigdy co prawda nie widział. <laughs> Tak jak pierwszym youtuberem moim zdaniem był Adam Słodowy. <laughs>
tak, tak. Wiesz, no, oczywiście, że tak. I dla ludzi to było ważne. Kiedyś ktoś mi opowiedział, nie chcę tutaj podawać konkretnej marki, ale słyszałam, że w Polsce jest marka ziół jakiegoś ojca. Ale to nie akurat nie jest ojciec Klimuszko, który jest znany, tylko ktoś tam inny. No i ludzie pisali nawet do niego listy. Okazało się, że to jest po prostu brand. Ta postać nigdy nie istniała. Ale ludzie wierzyli, że istnieje i pisali, że mają takie choroby i chcieliby, żeby coś zostało im poradzone, więc my jako ludzie szukamy autorytetów. I to, co jest fajne w internecie, w mediach społecznościowych, to to, że dają nam większą możliwość zweryfikowania tych autorytetów. Czy to one są faktycznie rzetelne, czy nie. Dlatego, że mamy z nimi styczność w formie regularnej. Jak kiedyś ta Goździkowa się <laughs> pojawiała w telewizji, czy ktokolwiek, to ciężej było stwierdzić na swój własny rozum, czy chcemy tej osobie zaufać, czy nie. Po prostu ufaliśmy temu, bo to było w telewizji.
Wiesz, ja prowadzę bardzo często, bo jedną, jak wiesz, rozmawiałyśmy o tym, jedną z usług mojej firmy jest doradztwo w procesach przetargowych na wybór agencji komunikacji marketingowej. Bardzo często w briefach klienci mówią, że może jakimś rozwiązaniem dla ich kampanii byłoby wykorzystanie celebryty.
Mhm.
I wtedy coraz częściej obserwuję, że agencje rekomendują właśnie wykorzystanie influencerów
Mhm.
i często nawet nie, że jakiegoś jednego influencera, tylko w zależności, nie wiem, od sytuacji, od momentu, od jakby sezonu, czy od jakiejś promocji, no to trochę zależy od produktu, czy w ogóle od marki, prawda? Różnych influencerów. I czy ty też obserwujesz, że to z perspektywy branży i w ogóle marketingu jest trend rosnący?
Jakbyś tak powiedziała, jak myślisz o przyszłości tego zjawiska, no to czy to już się wysyciło, czy to jest coraz bardziej po prostu ta krzywa rosnąca?
Myślę, że cały czas jesteśmy w krzywej rosnącej i ja tak naprawdę mam wrażenie, że ta branża się dopiero zaczyna. Ja w niej jestem w Polsce od początku, dlatego że w mojej poprzedniej firmie robiliśmy pierwsze współpracę zazwyczaj dużych youtuberów z markami. Większość youtuberów, których mieliśmy w sieci, w ogóle nie współpracowała z żadnym z reklamodawców wcześniej. I mimo tego, że jak policzyłam, to to już jest 10 lat, tak naprawdę, jak jestem w tej branży, to i tak, i tak uważam, że my jako branża influencerska dopiero gdzieś tam startujemy. Bo myślę, że na samym początku to w ogóle niewiele marek było zainteresowanych, żeby potestować. I raczej traktowało się w ten zasadzie, dobra, wrzućmy tam to 30 tysięcy i zobaczmy, co z tego będzie, czy coś z tego będzie, czy nie. I w ogóle, czy to jakikolwiek sens ma. Dzisiaj jednak coraz więcej brandów traktuje ten temat, ten kanał komunikacji, można powiedzieć, strategicznie, a są marki, które deklarują, że większość ich budżetu marketingowego idzie na influencer marketing i podchodzą do tego bardzo długoterminowo i szukają nie tylko influencerów do danych aktywacji, ale też na wieloletnie współpracę. I nie myślą w kategoriach wiesz, 3 TikToków, 5 Reelsów i jednego posta, co nie mówię, że jest złe, tylko jest to dla nich na tyle ważny kanał, że raczej patrzą na to, że dobra, przez te 2 lata chcemy osiągnąć to i to i chcemy zbudować swój team in-house'owy i chcemy wejść w relacje też z tymi influencerami. Także wydaje mi się, że coraz więcej marek to dostrzega, ale gdybym miała spróbować określić jakąś piramidę, to myślę, że jednak znacząca większość dużych brandów jest raczej w fazie takiej ad hocowej, czyli dobra, mamy kampanię, do których influencerów ewentualnie do niej zaangażujemy. Nie mówię, że to jest nie okej, tylko to pokazuje trochę, gdzie, w którym miejscu na rynku jesteśmy. Pamiętajmy też o tym, że branża reklamowa to nie są tylko duże brandy, ale to są też mniejsze i średnie. I u nich też myślę, że jest trochę tak, że część współpracuje na potęgę, a część z kolei gdzieś tam dopiero zaczyna, testuje, szuka swojej drogi i szuka swojego sposobu na to, żeby zaistnieć wśród influencerów.
No dobrze, to tak, żeby zachęcić w takim razie marki do korzystania z tego wehikułu marketingowego, komunikacyjnego, to czy można efekty influencer marketingu badać?
Można, ale nie jest to oczywiście tak proste, jak na przykład efekty kampanii performance'owej. I można to robić na kilka sposobów. Po pierwsze to w ogóle zacznijmy od tego, po co się robi taką kampanię. Dlatego, że jeżeli robimy kampanię awarenessową, i jej celem nie jest tu i teraz wygenerowanie sprzedaży, tylko zbudowanie świadomości, to też możemy to zbadać. My wielokrotnie takie badania robiliśmy z Nielsenem, one się nazywają Brand Lift. Polegają na tym, że mierzymy sobie dwie grupy, że Nielsen bierze dwie grupy, grupę, która była wyeksponowana na placement i grupę, która nie była. I naprawdę można bardzo podejść granularnie do tego, powiedzieć sobie, że ten influencer faktycznie przy tym kontencie się sprawdził, inny z kolei mniej, bo respondenci nie pamiętają tego placementu albo nie określają go jako tego, który może ich stymulować do zakupu. I w takim badaniu jest wiele różnych wskaźników, jest purchase intent, jest właśnie rozbicie na pojedyncze kontenty i pojedynczych influencerów. Uważam, że ono jest świetne, ale ono oczywiście ma sens tylko i wyłącznie przy pewnej masie krytycznej, czyli odpowiedniej liczbie influencerów i odpowiednim ich zasięgu. Przy mniejszych budżetach, mniejszych zasięgach takie badanie jest w ogóle niemożliwe do zrealizowania. I to myślę, że w tematach brand awarenessowych jest jednym z naszego doświadczenia z najskuteczniejszych metod badania. Jeśli z kolei mówimy o kampanii, która jest zorientowana na konkretne cele sprzedażowe, to mamy tutaj kilka metod. Po pierwsze, możemy skorzystać z kodów rabatowych i starać się analizować kody. To nie jest idealne, dlatego że nie zawsze konsument też wpisze kod, ale jest to jakaś przestrzeń do tego, jakaś możliwość połączenia danego kontentu, danego influencera z jego wynikiem. Inna rzecz, która jest rzadko na polskim rynku jeszcze stosowana, a szkoda, bo widzę, że w Europie Zachodniej jednak nasi klienci robią tego więcej, to jest łączenie kontentu influencera z boostingiem, czyli z tym, że influencer publikuje post na Instagramie i dodatkowo ten post zostaje stargetowany w odpowiedni sposób, czyli na przykład na wszystkich tych, którzy followują tego influencera, a nie followują tego brandu. Albo followują influencera i followują brand, ale tego kontentu też nie widzieli jeszcze, dlatego że pamiętajmy o tym, że to, że influencer coś opublikuje, to on nie uzyskuje 100% swojego zasięgu, on nie dociera do 100% wszystkich swoich followersów. I często, można powiedzieć kolokwialnie, dopalenie tego budżetem jeszcze reklamowym po prostu na Instagramie, na TikToku, na Facebooku daje jeszcze dodatkowe możliwości targetowania, docierania i powoduje, że ten budżet się staje dużo bardziej efektywny, no i też finalnie bardziej mierzalne stają się te działania, bo widzimy, co jak nam performuje, w co ile osób klika, gdzie przechodzi. Dobrze też jest robić dla każdego influencera dedykowane linki i analizować ruch na tych linkach, na przykład w storiesach. Tak żeby każdy miał inny link, a nie ten sam i patrzeć, ile było klików na przykład. Więc jest tak naprawdę dużo różnych możliwości analizowania efektów. Warto też spojrzeć na to, do jakiej efektywnie grupy docelowej docieramy, jaki mamy audience overlap pomiędzy różnymi influencerami, czy oni faktycznie docierają do tej samej osoby, czy do innej. I tu możemy też przyjąć dwie różne strategie. Możemy przyjąć strategię, że chcemy dotrzeć do jak największej liczby unikalnych osób i dotrzeć do nich na przykład raz z pojedynczym komunikatem, a możemy sobie powiedzieć, że według naszych badań na przykład, to ten model atrybucji fajnie jednak działa w influencer marketingu i jeżeli odbiorca spotka się przynajmniej 6 razy z danym produktem u influencerów, to jego purchase intent skokowo rośnie. Więc możemy sobie powiedzieć, ok, to chcemy mieć ten audience overlap po to, żeby faktycznie ktoś zderzył się, odbiorca zderzył się 6, minimum to 6 razy i żeby poszedł i kupił ten produkt. Czy jesteśmy w stanie to w pełni zmierzyć, jeśli zakup jest offline'owy? Nie, no są też na to metody badawcze, ale to jest trudniejsze niż jeśli zakup jest online'owy. Więc to też trochę zależy od tego, jaką dany klient ma dystrybucję.
Wspomniałaś, że macie narzędzie, jakiś swój software, który, jeśli dobrze zrozumiałam, pozwala klientom, marketerom samemu zbudować sobie tą kampanię, jakoś samemu śledzić, moderować tym. Jak to działa?
Tak, my stworzyliśmy swój własny soft. Zresztą tak naprawdę można powiedzieć, że tworzymy go od 6 lat. Bo najpierw tworzyliśmy go na własne potrzeby i najpierw my realizowaliśmy kampanię i nawet nie udostępnialiśmy w ogóle tego softu klientowi, tylko on był dla naszego zespołu. Później stwierdziliśmy, że jednak dobrze, żeby klient też widział część danych, które my widzimy i mógł na tej podstawie podejmować razem z nami decyzję o tym, których influencerów bierzemy do kampanii i tak naprawdę co to znaczy, że content performował, że content był dobry, że zyskał dobry odbiór, więc zaczęliśmy udostępniać brand dashboard, a teraz właśnie stwierdziliśmy, dobra, jesteśmy na tym etapie rozwoju rynku, kiedy klient może chcieć to robić sam, w ogóle bez nas, bez jakiejkolwiek agencji i to polega na tym, że klient może z jednej strony wyszukać sobie influencerów, ale i może wyszukać ich na różne sposoby. Na przykład tam po hashtagach, tagach to jest dosyć oczywiste i nie potrzebuje nawet specjalnych narzędzi do tego, ale na przykład mamy AI toola, który powoduje, że skanujemy content influencerów i można sobie w wyszukiwarkę wpisać na przykład tusz do rzęs. I znajdujemy wtedy wszystkie contenty, gdzie pojawił się tusz do rzęs i wtedy może to być przydatne, jeśli chcemy konkretnie promować odżywkę do rzęs, załóżmy dla osób, które używają tusz.
Czyli taka platforma do matchmakingu trochę. <laughs>
Trochę tak, ale nie tylko, bo to najpierw jest, to jest pierwsza część taka jeszcze ważna szalenie, ale początkowa. Później dopiero jak klient sobie wyszuka tych influencerów, to może przeanalizować ich dane. I może to zrobić naprawdę szczegółowo, może widzi tam, gdzie dokładnie są followersi, w jakim dokładnie są wieku, bo często myślę, że kiedyś ten influencer marketing był taki bardzo na czuja, czyli moje dzieci oglądają ten kanał, albo ja lubię tę influencerkę, weźmy ją do kampanii. Czasami to może być dobra intuicja, ale nie zawsze, bo jest dużo takich case'ów, gdzie na przykład daną kobietę, instagramerkę followuje Większość mężczyzn, więc na przykład do nowego kremu dla kobiet może niekoniecznie ona będzie najlepszym wyborem. No i warto też rzeczy śledzić. Akurat w Polsce jest przynajmniej o tyle łatwiej, że zazwyczaj jak ktoś komunikuje się w języku polskim, to ma followersów również z Polski. Ale jeśli mówimy o innych rynkach, to jeśli w UK-u w tym audience data ktoś ma 60% followersów swoich z UK, to to jest naprawdę super wynik. Bo bardzo często w anglojęzycznym kontencie dużo followersów jest zupełnie z innych miejsc na świecie i warto to po prostu przeanalizować, czy to wtedy mi się opłaca pod kątem budżetowym, że jeżeli ten influencer kosztuje tyle, a ja widzę, że mogę dotrzeć tylko do takiego i takiego procenta, to czy na pewno chcę go brać. No i jak tam przeanalizujemy sobie te dane, wybierzemy influencerów, no to później klient się odzywa sam do influencera, nie ma takiego narzędzia, które odezwie się za klienta. To tak nie działa. No i potem może sobie też prześledzić dokładnie, może przejść wspólnie z influencerem przez proces moderowania kontentu i na bieżąco widzi wyniki tego kontentu, jak on performuje, może sobie generować raporty, może też współpracować z agencjami, współpracować z innymi osobami zespołu przy tym narzędziu.
No dobrze, ale ty powiedziałaś, że w biznesie związanym z influencer marketingu jesteś od początku, czyli od początku tego trendu, czyli od 10 lat.
Tak.
Od 6 lat masz swoją firmę.
Wcześniej prowadziłam LifeTube'a i współzałożyłam i prowadziłam LifeTube'a, aktualnie LTTM, czyli agencję talent managementową, partnerską YouTube'a, która zrzeszała dużych YouTuberów.
Mhm. Okej, ale indaHash rozwijasz od 2016.
Od 2016, tak.
No i jak powiedziałaś mi, na ilu jesteś rynkach, czy jesteście rynkach, to muszę powiedzieć, że <laughs> mnie to zszokowało. To powiedz proszę, żeby państwa też szokowało.
My jesteśmy na ponad 100 rynkach i na ponad 100 rynkach, bodajże na 114 zrobiliśmy kampanię z influencerami z tych miejsc. Oczywiście na jednych rynkach robimy tych kampanii nieporównywalnie więcej niż na innych. Natomiast tak naprawdę myślę, że najważniejsze jest to, gdzie mamy lokalne zespoły sprzedażowe, bo to wpływa na to, z iloma influencerami na danym rynku działamy i mamy najwięcej kampanii realizujemy w Europie, w Polsce, w CEE, w Europie Zachodniej. Też bardzo dużo realizujemy w Azji, gdzie mamy swoje biuro w Singapurze, w Indonezji, w Malezji, na Bliskim Wschodzie, w Dubaju i z Dubaju działamy też na region, na Arabię Saudyjską, Egipt, Bahrajn i tak dalej. I w RPA mamy swoje biuro, gdzie też realizujemy kampanię na Afrykę. Natomiast tak naprawdę to jesteśmy w stanie zrealizować kampanię wszędzie za wyjątkiem, myślę, Chin, gdzie po prostu te media społecznościowe inaczej wyglądają i uznaliśmy, że nie będziemy w to wchodzić. Jeżeli jest taka potrzeba, to korzystamy po prostu z agencji partnerskich. Ale jeśli chodzi też o narzędzie jako takie, które mamy, to ono ma po prostu 5 milionów profili. Więc jak ktoś do niego wchodzi, może sobie zrealizować kampanię praktycznie w dowolnym miejscu na ziemi.
Czy można powiedzieć, że jesteś kobietą torpedą?
Nie wiem, wiesz, jak patrzę z perspektywy czasu, to myślę, że wiele rzeczy mogłam zrobić nieporównywalnie lepiej. To jest okej, bo uczymy się. Natomiast pewnie ja też się ciągle uczę jeszcze lepszego zarządzania, lepszej organizacji, jak optymalizować siebie, biznes i jak wszystko układać lepiej.
Mam takie pytanie, które zadaję wszystkim swoim gościom, więc i tobie je zadam. Co jest takiego, na co się szykujesz, co cię kręci w kontekście tego, jak rozwijasz swoją firmę, ale też jak widzisz rozwój i takie trendy w marketingu, w komunikacji marketingowej, które, co chciałabyś, nie wiem, wdrożyć, co cię bardzo interesuje, jakby co cię tak bardzo inspiruje.
Dobre pytanie. Wiesz co? To, co mnie osobiście najbardziej jara, to jest pozyskiwanie jak największej ilości danych po to, żeby na ich podstawie podjąć decyzję. Bo jednak im więcej masz danych, tym lepsze decyzje podejmujesz. Ja tak uważam. I uważam, że jednak ten marketing szczęśliwie idzie w tą stronę. Że mniej opiera się na pewnych emocjonalnych wyborach, a więcej po prostu na danych. I to, co mnie osobiście jara, to łączenie też influencer marketingu z performancem i analizowanie, co jak performuje, optymalizowanie tego, opieranie się właśnie na bardzo konkretnych danych. Więc dobra, to zadziałało, to nie zadziałało, obcinamy to, co nie zadziałało, inwestujemy bardziej w to, co to działa. To, co działa. I wydaje mi się, że ten shift, w którym mam to szczęście, że jakby pamiętam tą branżę jeszcze, jak się wysyłało faksy, jak pracowałam w agencji. Jednak weszliśmy na przestrzeni ostatnich lat w taką fazę, gdzie wszystko stało się jednak dużo bardziej mierzalne. I nie opieramy się już na deklaracjach tego, czy ktoś słuchał danego radia, czy ktoś twierdzi, że oglądał daną stację i później niby komuś spadało czy rosło. Mówię o kanałach bardziej niszowych, nie mainstreamowych. A tak naprawdę to po prostu ich respondent akurat wyjechał na wakacje i nie kliknął w swoim tam elementarzu oglądania, że oglądał. I dzięki temu, że zaczynamy mieć dostęp do danych, możemy lepiej stargetować kampanię bardzo precyzyjnie. Możemy też podejść do bardzo niszowych grup docelowych. Możemy to optymalizować. Uważam, że to jest absolutnie fantastyczne, bo potrafimy bardzo precyzyjnie dotrzeć z przekazem. I to, na czym ja się koncentruję nieustannie w firmie, to to, żeby było więcej danych, więcej możliwości, więcej też opcji łączenia tego. Na przykład, żeby ten influencer marketing dalej jeszcze połączyć z danymi od klienta na przykład e-commerce'owego i dokładnie widzieć, co jak performowało. Tak bardzo szczegółowo, nie tylko dostać od niego tabelkę z zestawieniem, ale połączyć się też z jego danymi. I to uważam, że jest przyszłość. To, żeby po prostu obcinać bullshit i robić te rzeczy, które najlepiej działają, bo zazwyczaj też jest tak, że to, co działa, jest najbardziej realne. Znaczy najbardziej, najlepsze, najbardziej prawdziwe, że na przykład ci influencerzy, którzy performują, są ci, którzy faktycznie robią swoją robotę, a nie coś tam lawirują, kombinują. I to jest kierunek, w który ja osobiście najbardziej wierzę i który też mnie osobiście gdzieś tam napędza do działania, takie próba obiektywizowania tej rzeczywistości marketingowej, która jest w jakimś stopniu i będzie zawsze subiektywna, ale zazwyczaj cyfry po prostu nie kłamią.
To prawda. <laughs> To prawda. Bardzo mi się podoba obcinanie bullshitu. <laughs> I myślę, że to jest takie fajne w ogóle przesłanie. Szczególnie, że dzisiaj mamy dane, dostęp do danych jest i sposobów mierzenia, badania, zarówno jeśli chodzi o takie badania związane z tym, jak konsument się zmienia, czego konsument oczekuje, co mu się podoba, nie podoba, jak się zachowuje i tak dalej, jak i właśnie takie dane również, które po prostu w brutalny sposób tam na te nasze <laughs> telefony i komputery są zbierane.
Tak.
Więc rzeczywiście takie rozsądne wykorzystywanie tego właśnie po to, żeby, nie wiem, nie zamęczać kogoś komunikatem, który jest mu kompletnie do niczego niepotrzebny. Czasami się też zresztą zastanawiam, dlaczego coś mi wyskakuje. Dużo rzeczy wyskakuje takich, które oczywiście spełniają moje zainteresowanie, ale czasami wyskakują takie, że zupełnie nie wiem, jak to się mogło stać i co się takiego wydarzyło. Czy gdzieś kliknęłam, czy coś pomyślałam lub powiedziałam, że akurat coś takiego mi się pokazało, ale to...
Też się czasem nad tym zastanawiam. Też się czasem nad tym zastanawiam, co zrobiłam nie tak, że pokazują mi się leki na hemoroidy. <laughs>
<laughs> No, tak to zostawmy.
Tak, to zostawmy dokładnie.
Basiu, bardzo pięknie ci dziękuję. Bardzo się cieszę, że w swoim zajętym kalendarzu akurat wizytując Warszawę miałaś możliwość, żeby tutaj przyjechać do studia i opowiedzieć o tym, o swojej firmie i o tym zjawisku, jakim jest influencer marketing. Ja myślę, że to jest bardzo, bardzo ciekawe i fajnie też, że ty mówisz o tym, że to jest trend wznoszący i bardzo będę obserwować, mam nadzieję, że klienci rzeczywiście będą z tego korzystać w sposób, marki będą z tego korzystać w sposób taki świadomy i rozsądny, żeby rzeczywiście te osoby były dopasowane i żeby...
Też mam taką. Tak, żeby to miało sens, bo lepiej jest moim zdaniem nie robić, niż robić to byle jak.
Tak, to prawda.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci bardzo, dziękuję Ci za zaproszenie i za Twój czas.
<laughs> Dziękuję pięknie. Państwu również bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam oczywiście do śledzenia kolejnych oraz przeszłych wywiadów, które miałam okazję i będę miała okazję przeprowadzić z moimi gośćmi. Dziękuję i do zobaczenia.